Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć, witajcie w nowym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy trzy zestawy od SuperZings.
Zgadza się, słuchajcie, tutaj mamy opakowanie Hero Truck Monster Roller. Zobaczcie, co tutaj się dzieje.
To ja tu przejdę.
Tak, mamy, słuchajcie, dwa unikalne Super Zingsy. Jeden z nich to jest, zdaje się, gwizdek, a drugi to będzie krótkofalówka.
Gwizdek.
Mhm. Ten pojazd jest bardzo interesujący, bo tutaj możecie zobaczyć raz, że mamy działko z przodu, to już jest zaznaczone.
To tu z tyłu.
Natomiast z tyłu, zobaczcie, możemy tak, wystrzelić super armaty, możemy gonić złoczyńców, złapać ich za pomocą Monster Rollera, czyli jak przejedziemy tym pojazdem nad Super Zingsami, to jakoś je tam złapiemy do środka. Zobaczcie, jaki to jest mechanizm.
Pa. Nie, przez koło przechodzi.
Następnie jakoś tak i trafia tutaj do tej klatki w środku, do takiego więzienia.
Tu więzienie.
Dalej mamy trójka, tak jest.
Trzy.
Napełnij Monster Roller złoczyńcami i później możemy ich wyrzucić, albo ich wyrzucić, albo zapakować już do takiego więzienia stacjonarnego.
Nie, wyrzucić tak, przez okno. Pum!
Może być. Następnie, słuchajcie, jest Power Tower Assault, czyli to będzie atak na wieżę jakąś z energią, coś takiego.
Pu. Power.
Mamy Super Ramp Cannon. Czy tutaj są unikalne Super Zingsy? Tak, są. Zobaczcie, ten na górze to będzie jakiś kask. O, tutaj go widać. Natomiast ten to jest chyba but razem, zaraz. Adaś, czy to jest deskorolka?
Co?
To jest chyba deskorolka.
No on się nazywa, czekajcie.
Skoro to jest rampa, czyli z tyłu na pewno będzie...
No.
O, tu jakie? Wow!
Fajne, co nie?
Super, takie przezroczyste. Nie wiem, czy to widać na kamerze, widać. Okej, co my tutaj mamy? Zaraz, zaraz, zaraz. Rzuć, to jest jedynka? Chyba tak. Rzuć skateboy.
Skateboy.
Rzuć skateboya na rampę, celuj w wieżę, wciśnij przycisk i wyrzuć złoczyńcę. Aha, złoczyńca będzie na górze, my musimy trafić tu, ale jak nam się nie powiedzie, to on wpada chyba tutaj, nie wpadnie w pułapkę i później możemy uwolnić skateboya z celi.
To do więzienia.
Aha, czyli tu jest cela. Ciekawe.
Dobra.
I słuchajcie, zaraz, zaraz, tutaj mamy ostatni zestaw. Kazoom Lab, Profesor K kontra Enigma. To jest zdecydowanie najciekawszy, bo zobaczcie raz, że dostajemy pojazd profesora K, takiego, właściwie to jest robot, nie tyle pojazd co robot.
I pojazd Enigmy.
Tutaj jest pojazd Enigmy. Do końca nie widać, jak on tam wygląda, ale naprawdę fajnie, fajnie się prezentuje z tym znakiem zapytania tutaj.
I tu jest ten znak zapytania, że chwyta.
A tu jeszcze faktycznie można wcisnąć. O, nie wiem, czy to widać? No, mniej więcej.
No jest trochę inny niż...
A, tu, o, czekaj, właśnie, ty, Adamus, wziąłeś już tego, zobaczcie. Tutaj mamy naszego profesora, tamten jest bardziej, jest nieco ciemniejszy, no i minę ma taką fajniejszą trochę.
Mi się bardziej podoba ten od tego, a Enigma jest tamta, chyba ta lepsza.
A Enigma? Pokaż, pokaż Enigmę.
Ładnie wygląda.
Enigma jest bardzo podobna, ale mi się bardziej podoba mniejszy ten znaczek tutaj znaku zapytania.
No, ten i ten jest najlepszy moim zdaniem.
Chyba tak. Dobra, zobaczmy jeszcze z tyłu. I tutaj od góry zerknę.
Ja sobie pozwolę odłożyć.
Czy tutaj też jest jakaś fajna? O, też!
<laughs> No wow.
To niezłe, nie?
No.
Okej, przyjrzyjmy się jeszcze tutaj. Tu, gdzieś ty uciekł?
No to odłoży.
<laughs> Aha, Enigmę. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj tak. Użyj super armaty do obrony laboratorium. Okej, to jest to takie działko, podejrzewam, bardzo podobne co tutaj i to, co mieliśmy w tym komisariacie policji.
Jak te. A tu.
Możemy... Zaraz, zaraz. On strzela tymi.
Pięściami.
Wystaw Roboka do walki z Enigmą.
Roboka.
<laughs> Użyj Aeronigma, aby wykraść Kazum. Czyli Kazum będzie tutaj na środku.
Tak.
A włącz maszynę transformującą, czyli jest jakiś guzik, on tu chyba tym kręci jakoś.
Mhm.
Omijaj pułapki, uwolnij Kazum, zabierz Kazum z pomocą Aeronigma.
Ja chyba wiem. Profesor K, czyli ten profesorek, wziął Kazum, podłączył do jakiejś maszyny, wszedł tam do środka, zakręcił je jakoś automatycznie i wyszedł taki zmutowany, jakiś zły.
No, no, no. Myślisz?
No ma takie okulary, a ma czerwone.
Czy ja wiem? Ciekawe. Zobaczymy, bo może się dowiemy. Chociaż nie wiem, czy my się tutaj coś dowiemy ze środka. A propos historii tego. Ale zobaczymy. Okej, to czekaj. W takim razie co?
No otwieramy.
Dla osób, które nie widziały naszego poprzedniego odcinka, to koniecznie chcielibyśmy przypomnieć o zbliżającym się wydarzeniu SuperZings w warszawskim Centrum Handlowym Atrium Targówek. Od 12 do 15 grudnia będzie można tam spotkać swoich ulubionych bohaterów SuperZings, a także m.in. uczestniczyć w prawdziwych pokazach chemicznych w laboratorium profesora K. Organizatorzy szykują także specjalne stoliki z Kaboom City, gdzie będzie można się bawić, ścigać i wymieniać Superzingsami. Jeśli ktoś z Was chciałby się tam z nami spotkać, to razem z Adamem, słuchajcie, wybieramy się tam 13 grudnia, w piątek, mniej więcej w godzinach 15-17. Jeśli będziecie w tym czasie w Warszawie i chcielibyście tam wpaść, to w opisie tuż pod filmem znajdziecie więcej szczegółów dotyczących tego wydarzenia. Okej, wracajmy już do zabawek.
Uwaga!
Chyba jest. No. I
Idealnie.
A, okej.
Samo Kazoom i... Tutaj w ogóle mam jakąś wyrzutnię, ale czekaj, a gdzie jest Kazoom nasze?
Tu.
A to już jest Kazoom.
Pip. Hopa. Podjeżdżamy.
A gdzie on tu ma miejsce właśnie?
Co ty tu robisz, Enigma?
Dobra, tutaj mamy profesorka. Tutaj jeszcze jakiś ekran, zaraz coś tu możemy wcisnąć? Coś możemy. To jest guzik, żeby danger.
Co się dzieje?
W razie niebezpieczeństwa może go trzeba wcisnąć. Wielkie K, tutaj jakieś miksturki. Ojej, zobaczcie. Ping.
Takie małe profesoryka.
Zaraz, tutaj coś jest. Co to robi?
Zapadnia.
Tutaj taka zapadnia?
No. Tu, po drabince. Hop, hop, hop.
Na górę i tutaj mamy z kolei tego.
Tu i wejść.
Uwaga. Okej, to teraz tak. Tutaj mamy tą najciekawszą część. Zaraz, tym możemy zakręcić. Oj, to się od razu otwiera.
No to chyba tu.
Ale tutaj nie ma wejścia do góry. Czy profesor tutaj powinien być w środku?
Tak.
To dawaj go. Ho, ho, ho.
Zamykamy. Tu i tu.
I teraz, uwaga.
Tom, tom, tom.
Trach. A kogo tu masz?
Enigma.
A tutaj jest, okej.
Chodzio. O, o. <laughs> Razem. Taka walka. Uuu.
A, no właśnie, tutaj jeszcze Adamus Robot.
Dobra. No to ostateczna walka.
Zobaczmy.
Profesorka. Tu. Tego. Ostateczna walka.
Ten tu... Ale czekaj, bo ja też mam działka. O. Tu, tu, tu.
Nie pozwolę ci na to.
Hehe, za późno, gościu.
Po, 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 po.
Pyk. Tutaj jest nasza rampa.
Fajne.
Tutaj jest Zings, ale zaraz. Okej, tak jak myślałem. Deskorolka jest osobno. Natomiast but wygląda tak.
Wow.
O, tutaj jak nietoperz jakiś. Zaraz, na górę powinien wylądować ten gościu z kaskiem. To na 100%.
Dobra.
Natomiast...
A jak trafimy tu, co się dzieje? Wow!
Ej, ładnie wystrzelił. To czekaj.
Patrzcie na to. Tu jest miejsce dla tego gościa, ale tu wystrzeliwuje, więc wciskamy.
Tak.
I hop.
Ciu. Pyk. Niska rampa.
I wysoka.
I się podnosi. O! Fajnie pomyślane.
Wow.
Jeden. Przeleciał gdzieś obok, bo rampa krzywo stoi, zobacz. Jak ty chciałeś tą rampą strzelić?
Dobra, teraz wystrzelmy enigmę.
<laughs> Okej. Wow, lepiej poszło, <laughs> ale poleciała strasznie wysoko.
Tak jest.
Jest!
Celować. Dotknęło.
Jest! Okej, dobra. Czy tutaj jeszcze zaraz? Tu powinna być opcja wypuszczenia ich ze środka. Jak my to możemy zrobić?
Tak o.
A, normalnie otwieramy. Ojejku, ale ilu ich tam wejdzie? Czekaj. O! Jejku, ale ich tam było.
Wow.
Dobra, okej, to Adamus pozbieraj i zaraz się zabieramy za Hero Truck Monster Roller. No to chyba będzie najciekawszy zestaw, mówiąc szczerze. Jak to działa ten mechanizm? O, już tutaj widzę. O, to gumowe jest.
Wow.
O, koła też.
Ale super.
To czekaj, jak my to... Okej, tutaj już nic. Ulala. Zaraz, zaraz, tutaj mamy, Adaś, jakieś tekturki. To możemy zdjąć. I tam jest jeszcze jedna.
To tu.
Na co ona była przyczepiona, że tak gładko poszło? Zaraz, zaraz. Tutaj, co ty tutaj masz? Tu jest na pewno działko regulowane.
Tak.
O, ale jak ciężko się przestawia. Nie tak luźno jak tamte. Czy to też było ciężkie? A, w miarę, tak, to tak średnio. O, czekaj, czekaj, możemy ich posadzić.
I Tu jaki gaz. Zium.
No.
I to od tyłu. Ale
Tutaj tył jak Batmobil jakiś.
to się przesuwa.
A. No jest, faktycznie.
To patrzcie.
Bo teraz co? Auto jedzie, to się kręci razem z kołami?
Tak.
Okej. A pozostali, o, trafili tutaj do środka, a jeden jeszcze jest gdzieś tu między kołami. Jeden został, ale to zaraz.
Patrzcie na to.
Jeszcze, jeszcze, tam chyba ktoś powinien być. Chociaż? A może i nie.
Pam, pam, pam. Tak o.
No i ona powinna wszystkich złych zbierać, nie?
No.
Czy ja zostawię tutaj złych? Dobrych pozabieram. Zebrało tylko tych z początku. O, tutaj są, zobacz.
Czekaj.
Utknęli. Jeszcze raz musimy tak o. Bo tutaj musi się zacząć tak o.
Bum. Jeszcze raz.
I wszyscy. I teraz jeszcze raz możemy ich rozładować. Pyk.
Nie, muszę jeszcze pojechać.
I uwaga. Pyk, pyk. A muszę... A nie, idą, idą. Dobra. I okej, słuchajcie. Myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, który z tych zestawów podobał wam się najbardziej. Może macie któryś, może są jeszcze jakieś, których my tutaj nie mamy, które polecacie. Koniecznie dajcie znać. A co? Z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy wam za oglądanie i do usłyszenia!
Narka!